Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, na którym mam tutaj przygotowany taki miks za siedemdziesiąt złotych i jest to miks, który został zakupiony w Poznaniu. Mam białe złoto, mam ekstra pensję, do tego starożytny skarb, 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 starożytny skarb, I Love Big Cash, tutaj Król Cash, Paradiso oraz mój pierwszy milion. E, takie oto mam zdrapki. A zaczynam sobie od ekstra pensji z numerem czterdzieści siedem. No dobrze. E, więc tak, wygrywająca to trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, szesnaście i siedem. A ja mam jeden, szesnaście jest wygrana, czternaście, trzydzieści pięć, osiem, dwadzieścia jeden, siedemnaście, tutaj napis, trzydzieści oraz trzydzieści jeden. Poczekajcie, bo coś mi tutaj mój sprzęt fiksuje. Pod szesnastką jest pięć złotych. Okej, dobra. I druga ze zdrapek za piątkę, białe złoto z numerem szesnastym. A tu wygrywa trzydzieści dwa, czterdzieści siedem, czternaście i pięćdziesiąt siedem. A ja mam pięćdziesiąt dwa, trzydzieści. No czemu się bujasz? Ok, może teraz będzie lepiej. czterdzieści siedem jest wygrana. Patrzę, coś mi tutaj yy, statyw tak rusza. Tutaj nie ma. Dobra, dwadzieścia cztery nie ma. trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i na koniec pięćdziesiąt dziewięć, a tu jest piątka. No dobrze. C kontrolne to się zgadzają. Król Cash z numerem piątym i wygrywająca to tak pięćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć, trzynaście, trzydzieści sześć i dwanaście. A ja mam czterdzieści pięć. No to zaczęłam od oboka. Kolejny czterdzieści trzy tutaj nie ma, czterdzieści dziewięć, szesnaście nie ma, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i trzydzieści pięć.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery tutaj nie ma, czternastki nie mam, dwadzieścia pięć też nie. I kolejna linia, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery i osiemnaście. Tu mi się odsłoniło G i, i K, czyli tutaj jest przegrana ta. Kolejna ze zdrapek, starożytny skarb, też mam z numerem piątym. No dobrze, Ibis, trzy takie same, więc pierwsza gra nic. Tutaj w drugiej też nie, bonusu też nie będzie. Dwa wielbłądy i sfinks. Tutaj też pusto. Gra piąta. Nie ma nic. Gra numer sześć. Ach, nie dali palmy. No i ostatnia gra. Nawet mi się tutaj kontrolna odkryła, ale to jest T i U. Także też nic. I kolejna ze zdrapek z numerem czternastym I Love Big Cash. No i wygrywająca to trzydzieści dwa, trzynaście, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć i jedenaście. A ja mam czternaście, trzydzieści pięć tutaj nie ma, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści osiem i czterdzieści pięć, osiemnaście, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, dwadzieścia osiem oraz piętnaście. No taki ładny początek. I co teraz? czterdzieści sześć nie ma, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście i czterdzieści dziewięć. Tutaj też no, nie spisały się te zdrapki tutaj. Y i D. Dobra. Paradiso z numerem ósmym. Tutaj dwa pierwsze to koszulka i wiadro. Tutaj wiadro i na dole tutaj nic. Dobrze. Piłka oraz palma są tutaj.
Tutaj też jest piłka. I w ostatnim jest palma. Okay. Wodolot i płetwy. Tutaj nie widzę, tu jest wodolot. Tutaj. <clears throat> I tu już nic. Kolejny symbol to lody i kapelusz. Tutaj widzę kapelusz, tu widzę lody, kapelusz i to wszystko. Dalej tęcza i krab. Jest krab, jest tęcza. Tutaj mam tęczę. Ok. Mewa i arbuz. Torba oraz delfin. Jest tutaj, torba jest tutaj. I w ostatnim jest torba. Ośmiornica i nuta. Tutaj dwa razy nuta. I to tyle. Chmura oraz yy, co to było? Latarnia. To są tu. Tu jest latarnia. Yy, tu latarnię miałam drapać tutaj i tu. A chmury już nie widzę. Ostatnie dwa to rozgwiazda i kompas. Tu jest rozgwiazda. No niestety nic to tutaj nie zmienia. Więc kontrolne powinny być różne. I tak jest. I ostatnia ze zdrapek z numerem czternastym. Mój pierwszy milion. No dobra, tu będzie teraz widać całą. I wygrywa cztery, dwadzieścia dziewięć, dziesięć, sześć i czterdzieści sześć.
A u mnie jest tak: jeden, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, piętnaście oraz trzynaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem i czterdzieści trzy. Dalej pięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, trzydzieści siedem i dwadzieścia osiem. trzydzieści osiem nie ma, siódemka jest blisko, osiemnaście nie widzę, trzydzieści trzy oraz dziewiętnaście i na koniec dwanaście, dwa i osiem. W bonusie jest dwadzieścia złotych. No to fajnie, bonus z wygraną B B. Więc na siedemdziesiąt złotych mam tutaj dwadzieścia i tutaj dwa razy po dziesięć, po pięć, trzydzieści złotych. Udało mi się wyciągnąć z powrotem z tego miksu. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!